Powitać wszystkich. Jedna z kilku możliwości pozyskiwania wody w terenie, a tutaj w lesie mamy mech. Mech bardzo dobrze, słabo widać, mech bardzo dobrze tę wodę absorbuje i poza tym można ją pić, można tę wodę pić od razu prosto z tego, gdyż mech zawiera w sobie bardzo dużo takiej substancji, jaką jest jodyna. Więc od razu ta woda jest odkażona. Właśnie do filtrów, które są robione tak na szybko, takie w terenie, właśnie często gęsto jest ten mech stosowany ze względu na zawartość jodyny i ze względu na to, że lepiej tę wodę filtruje. No, z tego mchu za dużo wody by nie było. No nie, trochę leci. Może nie będzie za bardzo tego pewnie widać. Coś tam widać. Także myślę, że tym mchem, co jest tutaj, już mógłbym trochę tej wody pozyskać. Niemniej jednak, no, tak jak wspomniałem wcześniej, mówi się, że taką wodę z takiego mchu można pić od razu ze względu na dużo zawartości jodyny. Niemniej jednak ja bym ją radził przygotować, tak? Tak na wszelki wypadek chociażby. Niby mówi się... Dobra, tu już wyschło. Niby mówi się, ale lepiej zawsze być ostrożnym. Ostrożności nigdy za wiele. Zwłaszcza w terenie. Zwłaszcza jak musimy właśnie w taki sposób tę wodę pozyskać. Dzisiaj tak krótko, a ja ruszam dalej w las. Jest niedziela, jest fajnie. Trochę popadało. Trochę tej wody się właśnie w tych mchach zebrało. Można podziałać sobie, póki jeszcze jest w miarę ciepło. Zapraszam do oglądania, komentowania. Zapraszam do polecania mojego kanału Umiarkowany Preppers. Zapraszam również na TikToka, gdzie się udzielam. No i co? To na chwilę obecną byłoby tyle. Dzięki piękne.